W ostatnich dniach pojawił się wysyp materiałów wrażeń dotyczących Galaxy Buds 3 Pro, zestawiając je tym samym z modelami AirPods Pro drugiej generacji. I ja to jak najbardziej rozumiem, tego typu materiały sobie obejrzałem, są naprawdę bardzo fajne i solidne. Natomiast ja doszedłem do wniosku, że mimo iż posiadam w domu AirPods Pro drugiej generacji oraz Buds 3 Pro, chciałbym jednak w dzisiejszym materiale zestawić zupełnie odmienne słuchawki, mianowicie te tańsze, te słuchawki dedykowane dla osób, które chcą mieć słuchawki douszne, a nie dokanałowe, chociażby ze względu na możliwość oszczędzenia kilku stówek. Ale zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, chciałbym zaznaczyć, moi drodzy, że jest to jeden z kilku materiałów, w których omówię dla Was wszystkie możliwe urządzenia, nowe urządzenia od Samsunga, które pojawiły się ostatnio na konferencji. I zaznaczam, absolutnie żaden z tych filmów nie jest materiałem sponsorowanym, zatem jeżeli coś nie będzie mi się w danym produkcie podobać, to oczywiście będę Wam o tym mówić. No i jednocześnie w tym miejscu, kiedy mam jeszcze Waszą uwagę, chciałbym Wam serdecznie z całego serca podziękować za Wasze zaangażowanie w petycję dotyczącą Apple'a i nierównego traktowania, jeżeli chodzi o użytkowników Polski. Mianowicie do momentu jeszcze publikacji filmu Kuby Klawitera zebraliśmy już ponad 10 tysięcy podpisów. Oczywiście po filmie Kuby pojawiło się ich więcej, natomiast bardzo się cieszę, że mamy taką siłę dotarcia i nie tylko mój kanał, ale również inne kanały, w tym rzecz jasna Kuby Klawitera, przyczyniły się do spopularyzowania tej petycji, zatem jeszcze raz bardzo dziękuję. A teraz przejdźmy, moi drodzy, do konkretów. Zaczynając od pudełka i zawartości opakowania, tutaj w jednym jak i drugim przypadku zbyt wiele nie otrzymujemy. Zaznaczam oczywiście, że AirPodsy trzeciej generacji są to urządzenia, które już jakiś czas są na rynku, natomiast Budsy 3 bez dopisku Pro jest to zupełna nowość. W temacie zawartości opakowania w jednym i drugim urządzeniu nie otrzymujemy zbyt wiele, bo poza oczywiście samymi słuchawkami, kablem do ładowania oraz niewielką papierologią nie ma nic. Temat bardzo kontrowersyjny, a temat kontrowersyjny był jeszcze przed premierą, to wygląd oraz wzornictwo Samsunga. Nie da się ukryć, że Samsung nową linią Galaxy Buds 3 czy Buds 3 Pro mocno inspiruje się tym, co Apple zaprezentowało kilka lat temu, ale daleki jestem od nazywania ich kopii 1 do 1. No dobra, może nie daleki, ale zauważyłem, że Samsung zrobił wszystko, co jest możliwe, aby niezależnie czy mówimy o samym pudełku ładującym, o etui ładującym oraz słuchawkach, nie można byłoby mu zarzucić plagiatu. Doskonałym tego przykładem jest samo etui, które po pierwsze jest ścięte na górze i dole, dzięki czemu mam możliwość postawienia słuchawek pionowo. Druga rzecz to oczywiście transparentna góra, co również oczywiście będzie odróżniać te słuchawki od AirPodsów trzeciej generacji. Kolejna rzecz to ulokowanie tych słuchawek. I ja wiem, że Kuba Klawiter w swoim materiale na temat modeli Pro mówił, że jest to niewygodne.
I ja co najwyżej mogę się tylko i wyłącznie pod tym podpisać. Nie jest to naturalne umiejscowienie słuchawek tak, bo jednak musimy kombinować już nie tyle podczas wkładania do ucha, a w moim przypadku bardziej podczas wyjmowania z ucha. No jednak mimo wszystko ułożenie słuchawek, nieważne czy mówimy o AirPodsach Pro czy nie Pro, jednak moim zdaniem jest bardziej naturalne i bardziej przejrzyste. Ja jako osoba, która naprawdę miała dużo słuchawek do testowania, niejednokrotnie po prostu się z tym myliłem. No i oczywiście te dwa kolory po lewej jak i prawej stronie, kolor niebieski i czerwony, tego również oczywiście w AirPodsach nie ma. Oczywiście jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj również ten, nie wiem, ten ogonek, ten pałączek jest kanciasty względem zaokrąglonego w AirPodsach. Mi to jakoś za bardzo nie przeszkadza, jest ok. Nie da się ukryć, że inspiracja jak najbardziej istnieje, czy to dobrze, czy źle. No cóż, ciężko wymyślić koło na nowo, w tym przypadku wymyślić słuchawki dokanałowe, w tym przypadku douszne na nowo. A jak leżą w uszach? Niemalże 1 do 1. Oczywiście, tak jak mówię, zestawiamy tutaj słuchawki bazowe, bez dopisku Pro w przypadku Samsunga, czy bez dopisku Pro w przypadku Apple'a. Zatem jeżeli dotychczas korzystałeś z AirPodsów drugiej generacji, trzeciej generacji, no to myślę, a nawet jestem przekonany, że Buds 3 będą leżeć tak samo dobrze, a być może nawet i minimalnie lepiej. Ja jeżeli chodzi o swoje niewymiarowe uszy, absolutnie nie mam co narzekać. Pod względem funkcjonalności powiem tyle. Jedne i drugie urządzenia są do siebie pod wieloma względami bardzo podobne, choć trzeba zaznaczyć, że w Budsach mamy ANC, czyli Active Noise Cancellation, którego nie mamy w podstawowych AirPodsach trzeciej generacji. Jest to rzecz, za którą trzeba Samsunga pochwalić. Z drugiej jednak strony też chciałbym zauważyć, że w związku z tym, że są to słuchawki douszne, a nie dokanałowe, zatem nie mamy takiego totalnego odseparowania od otoczenia, to ANC nie jest tak bardzo odczuwalne jak w modelach Pro. Nieważne, czy mówimy o Buds 3 Pro, czy o AirPodsach Pro drugiej generacji. Oczywiście są różnice podczas włączenia bądź wyłączenia Active Noise Cancellation, natomiast muszę to jasno zadeklarować, żeby każdy był świadomy, to nie jest takie odcięcie od otaczającej nas rzeczywistości jak w przypadku słuchawek dokanałowych. Oczywiście funkcji mamy znacznie więcej, bo chociażby na wzór modeli Pro, czy to Galaxy Buds, czy AirPods, mam możliwość sterowania i tutaj znowu muszę się przypisać pod tym, że nie jest zbyt naturalnym sterowanie tymi słuchawkami, jeżeli chodzi o regulację głośności, z tyłu tego ogonka, tego pałąka z lewej, jak i prawej strony. W tym przypadku musimy mazać palcem po tylnej części słuchawek, co nie jest tak naturalne jak w przypadku AirPodsów. Natomiast jeżeli chodzi o sam sposób działania, reakcję, absolutnie w tym przypadku również nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Niezależnie czy mówimy o AirPodsach trzeciej generacji, czy w przypadku trzecich Budsów, mamy możliwość szczypnięcia, czyli zatrzymania utworu, wznowienia utworu, bądź przełączania się pomiędzy trybami. No wiadomo, w przypadku AirPodsów trzeciej generacji takich trybów za wiele nie mamy, natomiast wszystkie inne funkcje, takie jak w przypadku Apple'a, dźwięk przestrzenny, tutaj ładnie nazywany dźwiękiem 360, to wszystko jest niemal 1 do 1. I nie powiem, czy to jest złe, czy to jest dobre, po prostu jest to niemalże odwzorowanie 1 do 1 i na tym etapie ciężko mi jednoznacznie powiedzieć, które z tych urządzeń jest lepsze. Poza oczywiście tym, że w przypadku Budsów mamy to ANC, którego w cenie, no rzecz jasna, premierowej niższej niż w przypadku AirPodsów trzeciej generacji, można by było oczekiwać, więc jest. Oczywiście w Urządzeniu mamy także masę funkcji, które Samsung reklamuje jako funkcję Galaxy AI. Oczywiście czasy są jakie są, zatem wszystko co smart nazywane jest teraz AI i nie inaczej jest w przypadku Samsunga, zresztą sami zobaczcie. Kolejna różnica, jaką możemy zaobserwować w przypadku Buds 3 a AirPods 3, to certyfikat na zachlapania bądź wodoodporności, wodoszczelności. W przypadku Budsów mamy certyfikat IP57, co oznacza nic innego, z tego co pamiętam, że słuchawki chronione są przed kurzem i skutkami tymczasowego zanurzenia w wodzie. Mianowicie zanurzenie wymaga 30 minut do głębokości maksymalnie 1 metra. W przypadku AirPodsów mamy IPX4. X lub 0 oznacza nam brak wodoszczelności, ochrony przed wodą. No i w przypadku jednego jak i drugiego urządzenia mamy kolejno w Budsach Bluetooth 5.4, a w przypadku z racji tego, że AirPodsy trzeciej generacji są starsze, Bluetooth 5.0. Jeżeli chodzi o dźwięk, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo podobny i naprawdę ciężko, aby moje patologiczne uszy jednoznacznie wyłoniły zwycięzcę, zestawiając jedno jak i drugie urządzenie. Oczywiście w związku ze znacznie większą personalizacją w Budsach 3 mam wrażenie, że ten dźwięk możemy bardziej dopasować, czy chociażby ze względu na wcześniej wspomniane funkcje AI, które dopasowują jednak ten dźwięk do muzyki, której słuchamy, i chyba właśnie za sprawą tej personalizacji, za sprawą personalizacji Galaxy AI oraz personalizacji poprzez aplikację, do której przejdziemy za chwilę, po prostu mam wrażenie, że Galaxy Buds 3 brzmią jakby ciut lepiej, ale z drugiej strony absolutnie to nie jest poziom, który deklasuje AirPods 3. Jest moim zdaniem po prostu lepiej, natomiast zaznaczam, ja nie jestem żadnym audiofilem, po prostu mówię to z takiego normalnego konsumenckiego wrażenia. W temacie aplikacji powiem Wam tak, jest inaczej. Firma z Cupertino wraz z AirPodsami nie ma dedykowanej aplikacji. Powiedzmy, aplikacja jest zaszyta w ustawieniach. Oczywiście mamy tam możliwość ustawienia dźwięku przestrzennego, spersonalizowania kliknięć itd., itd. Natomiast względem aplikacji wearable tych funkcji jakby po prostu było mniej. Zresztą może bez zbędnego przeciągania zestawmy sobie jeden do jednego. Kolejny temat to rzecz jasna bateria. Z racji tego, że słuchawek od Samsunga używam dosyć krótko, niezależnie czy mówimy o Budsach 3 Pro, czy o Budsach 3, bo jest to dosłownie 2-3 dni, więc absolutnie tutaj jednoznacznie nie mogę się wypowiedzieć, bo też chcę być fair względem Was. Producenci deklarują bardzo podobny poziom, mianowicie bez włączonego ANC mamy 6 godzin w jednym jak i w drugim przypadku, a z racji tego, że no, tak jak wspomniałem, w Budsach 3 podstawowych mamy ANC, skrócony jest ten czas do 5. Zatem krótko mówiąc, wraz z pełnym naładowaniem Budsy powinny wytrzymać 6 godzin stałego odsłuchu bez ANC oraz 5 godzin z ANC. Uwzględniając w pełni naładowane pudełeczko, 30 godzin bez ANC wraz z 24 godzinami z ANC. Kolejny temat to cena. No i tutaj ewidentnie Samsung wygląda znacznie, znacznie lepiej. Ja wiem, że już aktualnie po kilku latach AirPodsy trzeciej generacji mocno potaniały, ale zestawiając je 1 do 1, patrząc na strony producentów, Budsy 3 kosztują 749 zł, a AirPodsy 3 oficjalnie na stronie Apple'a 979, na stronie Komputronika 899. Zatem niezależnie czy mówimy tutaj o jednym i drugim przykładzie, po prostu AirPodsy są droższe i to jest fakt, a nie opinia. Część z Was w tym miejscu może mi zadać pytanie: Bartek, a Buds 3 Pro są odczuwalnie lepsze od Buds 3? Oczywiście mamy tutaj takich kilka dodatkowych funkcji, jak chociażby dwa głośniki drożne względem jednego. Mamy tak samo dwie wersje kolorystyczne, szare oraz białe. Natomiast znowu wszystko będzie zależne od waszego ucha. Jeżeli dotychczas słuchawki dokanałowe nie pasowały, to najpewniej Buds 3 Pro również nie będą pasować. Natomiast Buds 3 są, czy ja wiem, bardziej uniwersalne. Mam wrażenie, że po prostu większej ilości ludzi te słuchawki będą pasować do uszu. Kolejna różnica to to, że w przypadku Budsów Pro mamy podświetlenie LED, które nie wiem czemu służy i do czego jest potrzebne, nie ma to dla mnie żadnej różnicy, oraz w przypadku Budsów Pro mamy inteligentne ANC, którego nie mamy w podstawowej wersji. I kolejna rzecz, których nie ma w Buds bez Pro, to dźwięk z otoczenia. Natomiast cała reszta, jeżeli chodzi o IP50, jeżeli chodzi o możliwość znalezienia słuchawek poprzez Samsung Find, jeżeli chodzi o wersję Bluetooth 5.4, Active Noise Cancellation, 24-bitową jakość dźwięku, czy automatyczne przełączanie się Auto Switch, jest dokładnie tak samo. Choć w tym miejscu muszę zaznaczyć, że według producenta Buds 3 Pro powinny działać o godzinkę dłużej. No dobrze, moi drodzy, zatem słowem końca i podsumowania, bo zostawiamy tutaj mimo wszystko Buds 3 oraz AirPods 3 bez dopisku Pro. Zaznaczam, żeby była jasność, bo mam wrażenie, że po tym, co udało mi się korzystać z jednych, jak i drugich słuchawek, to modele Pro, mianowicie Samsunga oraz Apple'a, mniej różni względem tej bazowej wersji Budsów oraz AirPodsów. Na plus w Budsach zauważalnie niższa cena, bo to jest jakieś 150-200 zł. ANC IP57 względem IPX4, możliwość regulacji głośności z ręki. Co ważne, za sprawą zainstalowania dedykowanej aplikacji od Samsunga na smartfonach innych producentów mamy dokładnie takie same funkcje jak w przypadku Samsunga, czego niestety nie możemy powiedzieć o Apple'u. To chyba nikogo nie powinno dziwić. Bluetooth 5.4 względem Bluetooth 5.0. No i moim zdaniem za sprawą większej personalizacji, tak jak powiedziałem, przyjemniejszy dźwięk. Natomiast są elementy, które są bardzo podobne, chociażby w jednym jak i drugim przypadku mamy standard Qi bezprzewodowego ładowania, dźwięk 360 versus dźwięk przestrzenny, inteligentne przełączanie się pomiędzy urządzeniami, bardzo podobne czasy pracy na baterii, czy jedne jak i drugie słuchawki po prostu w moich waflach leżą bardzo dobrze. I od całe porównanie, tak jak na przełomie ostatnich lat zawsze mimo wszystko wybierałem AirPodsy, tak w tym roku mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o wersję bez dopisku Pro, są to urządzenia do siebie bardzo zbliżone, ale mimo wszystko w związku z tym, że Budsy 3 są słuchawkami nowszymi, Samsung na ten moment w niższej cenie mógł zaoferować odczuwalnie więcej niż do tej pory dawało nam Apple w AirPodsach trzeciej generacji. Zaznaczam bez dopisku Pro, bo tak jak powiedziałem, jednak te wersje Pro są do siebie bardzo, ale to bardzo podobne. W tym przypadku jednak mimo wszystko różnica jest na korzyść Buds 3. A jakie wy macie, moi drodzy, zdanie?
Na temat Galaxy Buds 3 oraz AirPods 3. Czy podobają Wam się takie słuchawki i czy faktycznie uważacie, że jest to kopia 1 do 1, czy jest to plagiat, czy jednak inteligentna i dobrze zamaskowana inspiracja? Sekcja komentarzy należy do Was. Ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się w kolejnych dniach, w których to rzecz jasna omówimy nowego Galaxy Watcha Ultra, bo tutaj koniecznie trzeba omówić, a myślę, że jeszcze w przyszłym tygodniu wspomniemy sobie na temat Budsów 3 Pro, no i oczywiście Flipa 6 oraz Folda 6. Pozdrawiam serdecznie, see ya!